Dzień dobry. Słonko świeci, ptaszek kwili, może byśmy się napili. Wróć, może byśmy pobiegali. Dziś mam bardzo dużo pracy, natomiast chyba nie ma lepszej możliwości na rozpoczęcie dnia niż bieganie. Paru z was pytało: Mirku, ale skąd ty masz czas na to wszystko? Dwie sprawy. Pierwsze, przeczytaj książkę Getting Things Done. I druga sprawa to jest to, że jeżeli robisz to, co lubisz, to znajdziesz czas na wszystko. Ogólnie to życie jest bardzo proste, tylko my sami je sobie niepotrzebnie komplikujemy. Robimy rzeczy, których nie lubimy robić. Spędzamy czas z ludźmi, z którymi czasu tego spędzać nie chcemy. Wydajemy pieniądze na rzeczy, których nie potrzebujemy. Bardzo często na kredyt. I potem tracimy cenne godziny, robiąc rzeczy, których nie lubimy robić. Podziemny krąg.
Advertising has us chasing cars and clothes, working jobs we hate so we can buy shit we don't need.
I oto sekret. Czytamy książkę i robimy to, co chcemy robić, z ludźmi, z którymi chcemy robić. No i nie bierzemy kredytów. Oczywiście kredytów konsumpcyjnych, bo inwestycyjne trzeba brać. Można. Trzeba. Poranna dawka horroru. Tak więc dzisiaj intensywny dzień. Ciekawy, natomiast intensywny. Najpierw przygotowuję, potem do kup i na koniec. Więc tak więc cały dzień przy komputerze. Natomiast po pracy mam spotkanie z bardzo interesującą osobą. Normalnie, kurde, kocham Warszawę, ale te korki. Właśnie godzinę piętnaście minut jechałem z Domaniewskiej. Ech. Ale jak to mówią wielcy tego świata, nie ma co się przejmować rzeczami, na które nie mamy wpływu. Warszawa. Miasto korków. Wszystkie pasy <laughs> jada, mój stoi. To są znani ludzie z internetu.
Ona też jest internetowa.
Na razie.
Do zobaczenia.
I jeżeli myślisz o produktywności, to <laughs> powinieneś zobaczyć, co Kamil Brzeziński robi w życiu. Po prostu poświęć chwilę, wejdź w Google i wpisz Kamil Brzeziński. Uff, mistrz produktywności. Dziś kolega z pracy powiedział, że daje mi maks cztery miesiące i po tym czasie przestanę nagrywać. Ja to jestem ciekaw, jak to by było nagrywać przez dziesięć lat i potem obejrzeć swoje pierwsze wideo. Zobaczymy. Dobranoc.